Dobry wieczór w piątek. Zrobiłam sobie małą przerwę od nauki, głównie żeby zjeść kolację, ale stwierdziłam, że odpalę nagrywanie i coś tam powiem do nowego vloga. No w środę wróciłam i chciałam trochę powiedzieć o skrajnej głupocie, jaką się wykazałam. Generalnie musiałam wracać z dworca na nogach. I nie mam daleko do dworca od domu, bo to jest jakoś tak raptem trzy kilometry, ale generalnie było strasznie zimno i nie wiem, co mną kierowało, ale pomyślałam sobie, nie, no pójście bez czapki, bez, nie wiem, szalika, rękawiczek, czegokolwiek, będzie dobrym pomysłem. Nie było dobrym pomysłem, ponieważ w domu, jak wróciłam, to myślałam, że nie wyrobię na ból głowy. Po prostu czułam, jak mi rozsadza głowę od środka, przez to, jak cały czas, jakby wiecie, nic nie chroniło tej głowy podczas e, tego spaceru do domu w tym zimnie. I, i dodatkowo jeszcze tej nocy nie mogłam spać, bo mój kochany piesek chyba się za mną stęsknił i chciał po prostu cały czas być przy mnie i od szóstej rano już miałam pobudkę, że mam go wpuścić do pokoju i położył się obok mnie. I to było bardzo słodkie, ale niestety nie mogłam już później zasnąć i, i cały dzień jakoś tak byłam trochę jakby wolniej myśląca i dodatkowo jeszcze czułam trochę nadwyrężony mięsień odciągnięcia tej ciężkiej walizki, więc wczorajszy dzień nie był najlepszy. No, ale dzisiaj jest nowy dzień, nadal jest, bo jest siedemnasta czy tam osiemnasta, ale mimo wszystko jeszcze trochę tego dnia zostało i byłam dzisiaj trochę, powiedzmy, bardziej produktywna, a przynajmniej bardziej przytomna, więc to na plus. Zdążyłam zrobić też ogółem paznokcie na taki bardzo neutralny kolor, bo nadal czekam, aż mi odrosną trochę bardziej i nie chciałam po prostu kłaść żadnego takiego odznaczającego się koloru, chociaż i tak już widzę, że do mojego wyjazdu, czyli do niedzieli, na pewno te paznokcie nie wytrzymają i przynajmniej kilka z nich będę musiała e, jeszcze raz zrobić, no ale cóż. Ogółem też dzisiaj poświęciłam sobie trochę czasu na dokończenie serialu, a konkretniej American Horror Story, więc jeśli ktoś tego nie ogląda, to może sobie po prostu ten fragment przewinąć, ja i tak nie będę jakoś super długo o tym mówić, ale generalnie chciałam wyrazić trochę swoją opinię, bo szczerze mówiąc nie wiem, co się dzieje z tym serialem od poprzedniego już sezonu. W sensie y, dziesiąty sezon jakby przez cały czas było okej, było fajnie, było ciekawie, ale ostatnie parę odcinków było kompletnie od czapy. Y, ja się czułam, jakbym oglądała kompletnie inny serial, y, o kompletnie innej tematyce w ogóle niż początkowa, jakby taka pierwsza część powiedzmy tego, y, tego dziesiątego sezonu. Y, I jeżeli chodzi o sezon jedenasty, to może i cały czas była jakby ciągłość tej historii od początku do końca, ale też mam wrażenie, że z końcówką coś się stało takiego niedobrego i czegoś tam zabrakło. I jakoś tak, nie wiem, szczerze mówiąc, w sensie, jeżeli chodzi o ten jedenasty sezon, to byłam nastawiona na początku sceptycznie, później coś tam przyciągnęło moje zainteresowanie i na końcu to zainteresowanie spadło tak samo jak było na początku. Po prostu nie mam pojęcia, ale jakoś tak, um, no nie wiem, ten, i ten dziesiąty sezon jakoś tak i ten jedenasty trochę, trochę się zepsuł, a bardzo lubiłam ogółem ten serial, e, znaczy lubię nadal, po prostu nie mam pojęcia, co się stało. E, też ogółem, jeżeli chodzi o seriale, to miałam w planach e, dokończyć The Walking Dead, bo w końcu zakończyli ten serial i zostało mi tylko pięć odcinków do końca, ale jakoś tak ciężko mi się za to zabrać i wybieram raczej inne seriale do oglądania, jak już chcę coś obejrzeć, więc um, może jak w końcu się za to zabiorę i, i skończę to oglądać, to też gdzieś tam powiem i wplotę w jakiegoś vloga moją krótką opinię na temat tego, e, ale na razie zostawię to po prostu, zostawię temat seriali i, i, i no. Dzisiaj w ogóle jeszcze tak na szybko powiem, <laughs> bo już te książki tam wszystkie czekają, te materiały i tak dalej i wołają wróć do nas, ale no generalnie tak jakoś dzisiaj ciężko mi jest strasznie zabrać się do tej nauki i jak już usiądę i coś robię, no to coś tam dokończę, ale jak coś już, nie wiem, mnie tak jakby rozproszy, nawet właśnie jakiś, nie wiem, obiad, kolacja czy coś takiego, to już ciężko mi jest z powrotem się za to zabrać i robię milion innych rzeczy, a czasami na przykład mam takie jakby flow i, i po prostu mogę się uczyć, mogę siedzieć nad tymi książkami i nawet mi to sprawia przyjemność, a czasami jest tak jak właśnie dzisiaj i niezbyt lubię takie dni, bo jestem zawalona totalnie <laughs> tymi wszystkimi mm, rzeczami i, i no wypadałoby się za to zabrać po prostu i przyłożyć do tego raz porządnie, żeby mieć to z głowy, ale no.
Nagrywam to chyba już trzeci raz albo czwarty i cały czas próbuję powiedzieć jakby jedną kwestię i nie mogę, bo cały czas coś mi nie pasuje tutaj z tym światłem, albo się nie mieszczę w tym kadrze i tak dalej, więc może po prostu jakby spróbuję teraz z trzymaniem tego telefonu i nigdzie go nie będę kłaść. Więc generalnie mam przed sobą laptopa i szukam jakiegoś dobrego przepisu na pierniki, ponieważ bardzo chcę w tym tygodniu jeszcze je upiec. Specjalnie przywiozłam z domu yy, foremki na pierniki um, i chcę jeszcze dzisiaj jechać po składniki do sklepu właśnie na nie, ale no żeby mieć składniki, to, to muszę mieć też przepis, chcąc nie chcąc. I generalnie miałabym przepis, ale niestety moja mama go zgubiła i nie robiliśmy już pierników chyba z dwa lata, więc on gdzieś po prostu się zawieruszył i mama go nie może znaleźć, a zawsze te pierniki były bardzo dobre, bardzo dobrze wychodziły, więc no tym bardziej szkoda, ale może znajdę też jakiś dobry i, i też wyjdą pyszne. No ale i tak najbardziej w tym pieczeniu nie mogę się doczekać końca, czyli dekorowania tego, to jest najlepszy punkt, no i jedzenie też jest, też jest najlepsze, wiadomo. Czy w ogóle powinnam się skupić najpierw na tym, żeby one w ogóle wyszły, bo bez tego no jednak nie fajnie będzie jeść jakieś nieudane ciasto. Ale generalnie jeszcze mm, zostawiając już ten, te pierniki, to oprócz tego dzisiaj być może uda mi się spróbować pierwszy raz w życiu drwala i zobaczyć, czy no po prostu ten szum, który ludzie robią wokół niego co roku, jest warty i, i czy on jest naprawdę dobry, bo jakoś tak szczerze mówiąc nie jestem do tego przekonana, ale ciekawość po prostu jednak mnie zżera. W zeszłym roku miałabym okazję tego spróbować, ale zamawiałam na McDrive'ie i pomylili moje zamówienie, a zorientowałam się dopiero jak już byłam w domu, więc niestety się nie udało. Może ten rok będzie tym rokiem. Dzisiaj już jest pierwszego grudnia, więc za chwilę otworzę sobie pierwszą czekoladkę. I w tym roku mam z Wedla, jak widać. Jestem ciekawa w sumie, bo nigdy nie miałam z Wedla, zawsze miałam z Kindera albo z Milki, więc jestem ciekawa, jak będą smakować, tym bardziej, że tutaj są o cztery różne smaki. W sumie najbardziej jestem ciekawa tego z nadzieniem truskawkowym, więc zobaczymy, co mi się dzisiaj trafi.
Powiem szczerze, że ciężko mi stwierdzić, która to była, ale wydaje mi się, że to była ta pierwsza z e, nadzieniem mleczno-karmelowym. E, w sumie nawet spoko. Czekoladka jak czekoladka, ale chyba bardziej mi tak smakowały te, mm, te czekoladki właśnie z Milki.